Cześć, witajcie. Dzisiaj nagrywamy wszystkie spoilery autek. Dajemy play. I będzie fajnie dzisiaj. Potestujemy wszystkie spoilery. Ten też jest ładny, ale za chwilę to sprawdzamy. Na tą górkę sobie jedziemy. Uwaga, dajemy. Dawaj! Rozpędza się i teraz spoilery. No, ładnie wyglądają, ale słabo jadzie. No to sobie dajemy następne autko. Dobra. Musimy dojechać, wrócić tam, gdzie byliśmy. To jest dobre. Dobra, już się naprawiło. No dawaj. Autko. To będzie chyba o wiele szybsze. Nie, musimy zakręcić. Coś tu się stanęło. Dobra, no to jedziemy. Co? Nie ma dopalaczów? Aha. Nie wiem, co tu się stało, widzowie. To jest nie do zrozumienia. Nie do zrozumienia. Nie mogę użyć spoilera. Dobra, spoilery już tu widzieliśmy. To teraz przechodzimy do następnego autka. Tak. Tu jest ładne, tu się dobrze rozpędza, to jest szybkie. To ładnie leci. To jedziemy po następne. Ale to się auto skrzywiło. Driftujemy sobie. I hamujemy. Uj, coś się nie udało.
To nie skręca tak, jak ja chcę. Dobra. Też był ładny. Teraz tutaj. Uuu, to jest ładne, to jest bardzo ładne. Uuu, pięknie to poleciało. Tylko przy większym rozpędzie lepiej się. Musimy trochę sobie pojechać do tyłku. Do tyłu. Myślę, że to autko chyba wygra. No hamuj. Tap. Uuu, teraz <laughs> będzie mocne to. Uuu. Uuu. Co to jest? Nie, to przebiło, to przebiło. To przebiło tamte. To jest za dobre. <laughs> Co to było? Co to jest za autko? Niby takie małe, ale sprytne. No to se jedziemy. Teraz BM-ką chyba. I dawaj. To było słabe. BM-ka słaba. Na razie na ostatnim. Na pierwszym jest nasz mini Cooper. Dawaj, dawaj, no jedź. Dobra, zmieniamy autko. Teraz będzie jeepek. U, to może być mocne. Uuu, to jest dobre. Uuu, to przebija koperka.